W sercu rozdziera mnie cierń wspomnienia, bo miłość była, a już jej nie ma. Jam duch tułaczy, cień pośród cieni, co błąka się nocą wśród martwych przestrzeni. I widmo blade, co szuka i szuka, a puchu nie ma i nie ma skrzydeł, są tylko cierpienia.
Gdzieś ty jest, puchu? Czy wciąż pamiętasz czułe spojrzenia? Czy to złudzenia, czy rozżalenia? Cieniem się stałem, co przeszłość kołysze, co słyszy ciszę i tylko ciszę. I żyje tylko, by cierpieć dalej, by w noc zimną opłakać siebie. Niechaj się uczą ci, co kochają, niech nie płaczą później, niech się nie miotają. Bo na świecie miejsca nie ma, na serce tak gorące, na młode marzenia i bóle gorszące. Bo z oczu zimnych tylko chłód patrzy i przestrach, i trwoga, i oczy klną się na ducha, na Boga. Ale nic z Boga w tych oczach nie ma. Formułki, dogmaty i patrzą uważnie, nie widzą cierpienia. Miłość się w 3 godziny w tych oczach nie pojawi, a strach nie zgubi, bo 3 godziny to za mało, by przebiec gościniec tak długi.